Dzień dobry, witam serdecznie Państwa z nad e, Zalewu Lubianka, a jesteśmy w miejscu, w jed... jesteśmy na jednej z jedenastu stacji e, rowerowych Starachowickiego Systemu Rowerowego STAR BIKE, który już jutro rusza w naszym mieście. A o szczegółach tej inwestycji, tej inicjatywy, jak również ciekawych wydarzeniach kolarskich oraz inicjatywach związanych z, rower, z rowerowym szaleństwem w Starachowicach opowiedzą dzisiejsi goście. Witam serdecznie. Prezydent miasta Starachowice, pan Marek Materek.
Dzień dobry Państwu.
Jest z nami również zastępca prezydenta miasta, pan Marcin Gołębiowski.
Dzień dobry.
Witam dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Krzysztofa Szczygła.
Dzień dobry.
Tuż obok mnie jest dyrektor Centrum Usług Wspólnych pani Marta Woźniak.
Dzień dobry.
I jest z nami również Przemysław Szymanowski, starachowicki triatlonista, Szymanowski Triathlon Team.
Witam wszystkich.
Tak więc dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy od oficjalnej inauguracji przypadającej na jutro systemu roweru miejskiego STAR BIKE.
Szanowni Państwo, to oryginalne, że inauguracja odbywa się dzień przed <laughs> czymś, co ruszy jutro. Szanowni Państwo, od północy zachęcamy do korzystania z Starachowickiego Roweru Miejskiego, czyli systemu STAR BIKE. jedenaście stacji roweru miejskiego usytuowanych w różnych punktach naszego miasta zostało zainstalowanych. Dziś zostaną umieszczone tam rowery. Od północy będzie możliwość uruchomienia aplikacji, którą można ściągnąć na swoje telefony. Aplikację wykonała firma Orange, która była głównym partnerem zadania, z firmą Ruwi i ta aplikacja jest do ściągnięcia na Państwa telefony. Zachęcam do tego, żebyście Państwo już teraz zaczęli to robić. Można sobie doładować w jutro konto po to, żeby z tego systemu sprawnie od pierwszego maja korzystać. dziewięćdziesiąt rowerów ze wspomaganiem elektrycznym, rowery typu tandem, rowery dla rodzin z dziećmi, rowery także dla osób z niepełnosprawnościami. To system roweru miejskiego w skrócie. Oprócz tego na terenie naszego miasta, naszego miasta, w tym przy szkołach podstawowych, zamontowaliśmy wiaty rowerowe po to, aby jak najwięcej dzieciaków mogło dojechać do szkoły rowerem. System ścieżek rowerowych, które rozbudowaliśmy z dwóch kilometrów do dwudziestu kilometrów, także sprawia, że więcej osób bezpiecznie będzie mogło dojechać ze swojego miejsca zamieszkania do swojego miejsca pracy. Będziemy promować rower jako ten to, to, ten, tą możliwość podróżowania po mieście, jak robi to pani dyrektor Centrum Usług Wspólnych Marta Woźniak wśród starachowickiej młodzieży i dzieci, bo ruszamy ze Starachowickim Majem, ale o tym już pani dyrektor.
Szanowni Państwo, już w poniedziałek szóstego maja rusza największa ogólnopolska akcja promująca dojazd rowerem do szkoły bądź przedszkola. Pomysłodawcą było tutaj miasto Gdańsk, a my jako Starachowice w tym roku zdecydowaliśmy się również wziąć udział. Od szóstego maja aż do dwudziestego dziewiątego dzieciaki ze starachowickich podstawówek i dzieciaczki z przedszkoli będą za dojazd nie tylko rowerem, ale też hulajnogą, bądź też w inny sposób nie wymagający użycia silników spalinowych dotrzeć do swoich placówek i za to będą dostawały naklejki. Dla dzieciaczków, które zdobędą największą ilość naklejek, dla najlepszych klas, najlepszych grup przedszkolnych przewidziane są atrakcyjne nagrody, również najlepsza szkoła, najlepsze przedszkole będzie mogło się cieszyć z przeróżnych benefitów związanych z rowerowym majem. Myślę, że również dla Was, rodzice, będzie to fajna okazja, żeby z Waszymi pociechami wsiąść na rower, nie tylko do szkoły, ale też po szkole, żeby ten rower stał się Waszą codziennością, bo to jest naprawdę fantastyczny sposób na utrzymanie zdrowia, dobrego samopoczucia, no i też pomoc naszemu środowisku.
Dziękuję, a zachęcamy Państwa serdecznie do udziału w uroczystościach, które przygotowaliśmy z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.
Szanowni Państwo, długi weekend to przede wszystkim uroczystości. I te uroczystości, które organizowane są trzeciego maja o godzinie dwunastej rozpoczynamy mszę świętą w kościele pod wezwaniem Wszystkich Świętych. Natomiast zachęcam również do udziału w ciekawej inicjatywie i wydarzeniu, które odbędzie się tego samego dnia, czyli trzeciego maja o godzinie siedemnastej przy ławeczce Rachtana, przy Alei Armii Krajowej, gdzie będziemy mogli zapoznać się z wystawą czterysta twarzy na czterystulecie Wierzbnika Starachowic. I co będzie takim ciekawym rozwiązaniem, od godziny siedemnastej będzie można zapoznać się z tą wystawą przy akompaniamencie muzyki klasycznej. Więc zachęcamy wszystkich, będzie można wziąć kocyki, będzie można spędzić tam właśnie czas, zapoznać się z tą wystawą, ale również wysłuchać ciekawych utworów muzyki klasycznej. Zachęcamy do tego, aby aktywnie spędzać długi weekend w Starachowicach.
Zachęcamy Państwa również do udziału w, w imprezach rowerowych, które już w najbliższym czasie będą odbywać się na terenie miasta. Rodzinne rajdy rowerowe, a także niezwykła impreza triatlonowa. A o szczegółach opowiedzą dyrektor MOSiR-u pan Krzysztof Szczygieł oraz Przemek Szymanowski.
Już właśnie trzeciego maja, w, w dzień uroczystości trzeciomajowych, również tutaj na obiekcie na zalewie, przy zalewie Lubianka, od godziny szesnastej zapraszamy bardzo serdecznie na start rajdu rowerowego, pierwszego w tym roku i związanego z promowaniem, pokazaniem i nauczeniem się trochę korzystania z systemu roweru miejskiego. Będzie można oczywiście sobie taki rower wypożyczyć i uczestniczyć w tym rajdzie, ale zachęcamy do tego, żeby też zabrać swoje rowery przede wszystkim. Jedziemy po osiedlu Południe i wokół zbiornika Lubianka. Kończymy na kręgu ogniskowym i tam będzie też możliwość bezpłatnego testowania rowerów, rowerów miejskich. Tutaj operatorzy pomogą w obsłudze tych rowerów. Jeżeli ktoś miałby problemy z, ze ściągnięciem aplikacji, czy właśnie nauczenie, nauczeniem się tej, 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 tych, tych prostych czynności, więc też będziemy mieli możliwość taką pobawienia się wspólnego. Serdecznie zapraszamy trzeciego maja od godziny szesnastej. Zalew Lubianka. Właśnie z tego miejsca startujemy.
A pod koniec maja na Starachowicką Strzałę, która po raz ósmy w Starachowicach będzie realizowana.
Witam Państwa. Ja pragnę zaprosić na imprezę triatlonową. Po raz pierwszy w historii tutaj Starachowic będziemy mieli taką imprezę dwudziestego drugiego czerwca. Impreza skierowana jest przede wszystkim do osób aktywnych. Nie będzie poziomu Mistrzostw Polski. Chodzi o to, żeby zaangażować nasze miasto, nasze województwo świętokrzyskie do tego, żeby spróbować swoich sił właśnie w triatlonie. Będzie to dystans sprinterski, czyli siedemset pięćdziesiąt metrów pływania, dwadzieścia kilometrów jazdy rowerem właśnie górskim lub gravelem po naszych pięknych tutaj lasach, a także bieg na dystansie pięciu kilometrów tutaj dookoła zbiornika i też kawałek będzie lasu. Będzie na mecie coś słodkiego, coś do zjedzenia ciepłego, będzie fajna atmosfera i przede wszystkim zależy nam, żeby ruszyć tutaj nasze miasto, ruszyć Starachowice i zarazić do aktywności wszystkich i przede wszystkim do triatlonu, żeby to zobaczyć. To jest fajna dyscyplina, urozmaicona. I tutaj z tego miejsca pragnę Państwa zaprosić na dwudziestego drugiego czerwca nad Lubiankę. Później będziemy mieli jeszcze Strawczyn trzynastego lipca i Sielpia dziesiątego sierpień.
A to obowiązują zapisy, jeśli ktoś będzie chciał.
Właśnie, jeżeli chodzi o zapisy, na stronie essence cross triathlon kropka p l dzisiaj bądź jutro ona już ruszy tak oficjalnie. Natomiast już na fanpage'u są wszelkie informacje, właśnie na Facebooku, ta sama nazwa essence cross triathlon kropka p l, też na Szymanowski Triathlon Team, jak, jak Państwo wejdą, są również informacje na ten temat, jak się zapisać, Wszelkie szczegóły, regulaminy, gdzie to wszystko się odbywa, miejsca startu, godziny startu, bo godziny startu to będą o godzinie jedenastej, więc w każdym mieście będzie godzina jedenasta start. No i, i jakby tutaj wszystkie informacje będą zawarte na, na Facebooku i na stronach internetowych.
Dziękujemy i zapraszamy, panie dyrektorze.
Możemy uzupełnić tylko, że jeszcze w tym samym czasie mamy imprezę M T B Cross Marathon, także są tak.
W niedzielę, dwudziestego trzeciego czerwca.
I, i te imprezy uzupełniają się, organizowane są wspólnie.
Mhm.
Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszam.